Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu, witam Was z rana w samochodzie, dlatego że ja od rana jeżdżę po Łodzi. Byłam już u okulisty, a właściwie u optometrysty na dobór szkieł do okularów. Teraz przyjechałam do Lidla na takie drobne zakupy, bardzo drobne, w domu Wam pewnie pokażę. I byłam w aptece, bo musiałam kupić, słuchajcie sobie, witaminę A plus E do nawilżania gardła. Mam takie zalecenie od lekarza. Ciągle mam problem z gardłem, poza tym, że choruję ciągle ostatnio na zapalenie oskrzeli, to gardło mam w stanie strasznym, więc witamina A plus E. Teraz jadę do domu, zjeść śniadanie i potem lecę do manufaktury, bo pójdę wybrać i zamówić okulary, więc widzimy się później. Słuchajcie, przyszłam do manufaktury, jest średnio przyjemna pogoda, bo jest 0 stopni. <clears throat> Jakaś mrzawka taka marznąca leci, jest nieprzyjemnie. Ale powiem Wam, że dzisiaj jest coś nie tak z ludźmi, bo są strasznie nerwowi. Jak byłam u optometrysty na doborze szkieł, pani była przemiła, bardzo miła, bardzo cierpliwa i bardzo długo żeśmy dobierały te szkła. I tu było super, ale jak pojechałam do Lidla, to ludzie w Lidlu nerwowi, panowie przy kasie się kłócili, przepychali, a teraz idąc do manufaktury <laughs> zaczepił mnie jakiś facet i mnie zwyzywał po prostu. Ja sobie kulturalnie idę chodnikiem, a on jakieś pretensje, słuchajcie, no ja rozumiem, że jest zima, nie ma słońca, ale to nie znaczy, że się trzeba na ludziach wyżywać. Także apeluję do wszystkich, <laughs> bądźcie mili dla innych, bo naprawdę mój dzień dzisiaj słabo wygląda. Teraz idę dobrać okulary. Tutaj będzie miła obsługa, bo znam panie, bo kupiłam tu już masę okularów, bo i dla siebie kupowałam, i dla Stasia bardzo dużo już, więc znamy się i tutaj będzie na pewno miło.
Ok, moi drodzy, jestem już w domu. Okulary zakupione, zamówione w sensie, wybrane. Powiem Wam, że bardzo się cieszę, bo wybrałam takie, jakie chciałam. I kształt, i kolor oprawek, wszystko tak jak chciałam. Dzień dobry. I udało się. I tak naprawdę to były jedyne oprawki, <laughs> które mi pasowały.
Dobra. Dziś.
Poszłam z nastawieniem, że takie kupię, tylko bałam się, że ich nie będzie.
Mąż. Nie.
<laughs> Juluś, poczekaj.
Nie.
Ale <clears throat> były. Przymierzałam jeszcze chyba ze 3 modele oprawek, które mi się podobały, ale niestety, no jak je założyłam, to już słabo w nich wyglądałam, więc zdecydowałam się na te pierwotne. Czekaj, Juluś. No i teraz dzień roboczy już w domu.
Mama, patrz, ja mama tam godycy.
Super, widzę. I chciałam Wam pokazać taką małą ciekawostkę dla tych, którzy są posiadaczami kotów.
Proszę coś nie tak robi.
Otóż nasza Ramonka ma 5 lat, w tym roku będzie miała 6 i mamy od samego początku, jak ją kupiliśmy, mamy kuwetę i właśnie stwierdziłam, że czas ją wymienić, dlatego że po prostu wiecie, dno już jest takie przeżarte, nieładne i kupiłam nową kuwetę, ale teraz postawiłam <laughs> troszkę na dodatkowe gadżety, żeby ułatwić sobie życie. Odkryłam to naprawdę, ja nie wiem jak ja to zrobiłam, że ja o tym nie wiedziałam, że takie rzeczy są, ale już Wam idę pokazać.
Mama, mama.
Tutaj ta fioletowa, różowa kuweta to jest ta stara. I zaraz będę ją opróżniać i do wyrzucenia będzie szła, bo środek jest już w kiepskim stanie. Tutaj mam strasznie brudną podłogę, ale specjalnie właśnie to robię przed myciem podłogi, bo to jest brudna robota. I tutaj kupiłam nową kuwetę, szarą, jakiejś tam znanej marki, nie pamiętam oczywiście jakiej, ale znanej marki takiej kuwetowej, że tak powiem. I słuchajcie, odkryłam właśnie, że są worki do kuwety, że jak się wsypie żwirek, to później jak się go wymienia cały, to tylko się bierze worek, rachciach i już. I to jakby zaoszczędza nam robotę. O, Kicia tutaj podgląda. Także kupiłam na spróbowanie kilka tych worków, na przetestowanie. Tylko teraz kwestia tego, czy Kicia, o, wchodzi. Właśnie mnie to zastanawia, czy ona będzie chciała po pierwsze korzystać z nowej kuwety, a po drugie, czy będzie chciała z niej korzystać, jak będzie ten worek i to będzie trochę szeleściło. Zaraz tutaj wsypię żwirek właśnie, ale no mam nadzieję, że będzie korzystała, bo ona nie jest jakaś wybredna. Tutaj jest przykrywka do tej kuwety i właśnie też ona jest z filtrem, który pochłania zapachy. Ja tutaj na bieżąco dbam, wiecie, wyjmuję jej kubki codziennie, co drugi dzień, więc tutaj nie ma. Żwirek mamy silikonowy.
O taki właśnie, takie 5 litrów żwirku wsypuję zawsze do kuwety i na bieżąco.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mama, to jest kondycja.
Dobrze.
To są kondycje.
I na bieżąco wyjmuję jakby kubki, natomiast całość wymieniam tak co około miesiąc, 3 tygodnie, 4. To jej wystarcza. Juluś, poczekaj. Ten żwirek pochłania wilgoć, także jak ona zrobi siusiu, to tutaj nie ma problemu. Juluś, wyjdź stąd, bo tu nie ma miejsca. Widzisz, będę robić teraz Ramonce. Także wsypuję żwirek do kuwety, zamykam. No i zobaczymy, jak ona będzie korzystała. Natomiast tutaj, słuchajcie, jest włożony filtr, który teoretycznie ma pochłaniać zapachy. Zobaczymy, jak to będzie. Te zapachy nie są jakieś mocne, ale no niech sobie będzie, jak jest taka możliwość. Zawsze mam kuwetę z drzwiczkami, montuję tutaj drzwiczki, dlatego że ona no wysypuje trochę, jak wychodzi, to ten żwirek, wiecie, wychodzi <laughs> razem z nią czasem, więc takie oto tutaj drzwiczki zawsze ma zamontowane, jest przyzwyczajona. Wsypałam żwirek, no i kurczę, zgapiłam się, jak go kupowałam, bo to jest ten bardzo drobniutki. Ja wolę ten gruboziarnisty, że tak powiem. No ale ona z takiego też korzystała i tutaj nie ma problemu. Natomiast no ja jakoś osobiście <laughs> wolę ten gruboziarnisty, no ale takie kupiłam 3 paczki, więc musimy wykorzystać. Juluś. Także jest już w worku. Julian. Widzicie, do kurczacza małego. Także teraz zamykam tutaj kuwetkę. To będzie, o, tutaj sobie tak i zobaczymy, jak ona będzie korzystała. Potrzebuję drugiej ręki, więc pokażę, jak już zamontuję. Ok, całość wygląda tak, udało się. Powiem Wam, że Kicia już jest tutaj, podchodzi, co chwilę jest ciekawa, żeby tam wejść. Natomiast ciężko chodzą te zatrzaski, żeby zapiąć tą górę do dołu przypiąć. W mojej tej starej kuwecie one bardzo lekko chodziły, więc trochę się tu nasiłowałam, ale mam nadzieję, że one się po prostu wyrobią, że to jest nowe, to wiecie. Juluś tu jeszcze wyciera z kurzu. No i tak, stawiamy Ramonce nową toaletę. Dajcie w ogóle znać, jeśli macie koty, czy korzystacie z tych worków do kuwety, bo tak jak mówię, ja pierwszy raz kupiłam. W ogóle ja odkryłam, to jest odkrycie roku. <laughs> Ja je kupiłam razem z tą kuwetą na koniec zeszłego roku, tylko Kicia miała właśnie zapełnioną kuwetę, więc dopiero teraz wymieniam, bo taki czas jest. Ale to było odkrycie zeszłego roku właśnie te worki. Ja nie wiedziałam o tym i jak je zobaczyłam, to stwierdziłam, że to jest super ułatwienie. No ale zobaczymy, jak to jej będzie pasowało, czy to się sprawdzi. Jeśli się sprawdzi, to będziemy korzystać. Także taka oto sytuacja. O, Ramonka tu już ogląda swój nowy sprzęcior. Także dajcie znać, czy korzystacie z tych worków, czy wasze koty chętnie jakby wchodzą, jak ten worek tam, czy im nie przeszkadza, że to szeleści, czy nie przedziurawiają właśnie, jak zakopują tam, czy nie przedziurawiają tych worków i czy to faktycznie jest wygodne i się sprawdza. Ok, przyszła pora na moją kolację i mam tutaj po prostu chleb zwykły, który sobie wrzucę do tostera, żeby go tak zrumienić, żeby był chrupiący. Do tego tu mam pokrojoną już cebulkę drobną i mam awokado, które kupiłam w czym? W Lidlu. Także za chwilę dodam tutaj takie rozgniecione awokado, sól, pieprz, sok z cytryny i będę miała takie guacamole. Więc na te chrupiące chlebki je nałożę, na to pomidorek i herbatka i to będzie moja kolacja dzisiejsza. Ok, jeszcze do tego będzie herbatka rooibos. O taka. I powiem Wam, że ostatnio odkryłam przez przypadek coś fajnego, bo ja zawsze rooibosa piję samego, po prostu tak jak zaparzę, tak piję. I ostatnio zapomniałam się, że zrobiłam herbatę rooibos i wrzuciłam do niej cytrynę, tak jak do czarnej. I powiem Wam, że mi bardzo zasmakowała i teraz piję ją z cytryną. Także takie przypadkowe odkrycie też. No i tak się prezentuje kanapeczka, grzaneczka z awokado i pomidorkiem. Widzicie, chlebek jest zrumieniony. Bardzo lubię właśnie to połączenie awokado z taką grzanką, gdy chleb jest ciepły, chrupiący, taki właśnie w tosterze zrobiony. I herbatka rooibos z cytrynką. Także taka oto kolacyjka. Mamy już wieczór, także ja już powoli kończę tego vloga. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną, bo było trochę biegania, było latanie po mieście, były zakupy, było, co tam jeszcze było? Było nowe odkrycie właśnie przy wymianie kuwety dla kota. Kicia ma nowy prezent, nową toaletę. Dajcie znać właśnie, czy korzystacie z tych worków do kuwety, jeśli macie koty, bo dla mnie to jest naprawdę odkrycie <laughs> roku, także jestem ciekawa, jak Wy ogarniacie ten temat.
No i tak, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę pod filmikiem i napiszcie mi w komentarzach i jak z tymi workami u Was i jakie macie jeszcze super polecajki, jeśli chodzi o kota, bo może coś przypadnie mi do gustu, może podsuniecie mi jakiś pomysł, jeśli chodzi, nie wiem, o zabawy, o pielęgnację kota i o tego typu rzeczy związane z kotem. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!